Nazywam się Liana, jestem zawodową tancerką, choreografem i instruktorką tańca. Witaj w mojej nowej serii wideo zatytułowanej Bachata Solo dla kobiet. Bachata jest obecnie najbardziej popularnym tańcem na świecie. I dzisiaj pokażę Ci kilka prostych kroków. Cel tej serii jest prosty. Zrób coś dla siebie i tańcz. Wstań i powtarzaj za mną.
Te presto mis ojos para que veas lo hermosa que eres.
Zacznę tyłem do Ciebie, łatwiej nauczysz się kroków. Przygotuj prawą nogę. Zaczniemy od basicu.
Te presto mis manos para que toques las nubes si quieres.
pięć, sześć, pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, palec, pięć, sześć, siedem, palec, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, palec, lewa, prawa, lewa, palec, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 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 raz, dwa, trzy.
Oh. Te presto mis dedos para que recuerdes todo lo que hicimos esa noche del viernes. Te presto mis besos y me los devuelves. Así tengo una excusa para volver a verte. Yo no te pido que te enamores, seamos eternos solo esta noche. Yo no te pido que seamos novios, si siendo amigos ya nos damos de todo.
Uwaga, kolejna figura, zmiana rytmu.
Amigos con derecho y todos tus despechos te los quitas conmigo como nadie lo había hecho.
Jeden w prawo, jeden w lewo, jeden w prawo, jeden w lewo. Zrelaksuj kolana. pięć, sześć, siedem, osiem.
Amigos con derecho, que sea nuestro secreto, que solo las paredes sean testigos de lo nuestro.
Krok, palec, krok, palec, krok, palec, krok, palec. Raz, dwa.
Oye, oye, escucha cómo nos conocimos.
Uwaga, basic.
Eran las ocho y quince en la plaza de San Juan.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ibas caminando con un par de amigas más. Te hacías la juguetona, como que no quieres la cosa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Me tiraste una mirada misteriosa.
Zmiana rytmu.
Yeah.
Raz, dwa, przejdź lekko przez dół.
Mátame con esa boquita, embriágame. Con tu cuerpo ven, sedúceme.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Quitémonos ya la ropa que así desnuda te ves más sexy.
Basic. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Para mí tú eres mi lady, yo soy tu Maluma, baby.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Amigos con derechos, tu buen provecho.
Zmiana rytmu.
Presto mis dedos para que recuerdes todo lo que hicimos esa noche del viernes.
I jeden w prawo, jeden w lewo. Prawo, lewo, prawo, basic.
Te presto mis besos y me los devuelves.
Nie rób za dużych kroków.
Así tengo una excusa para volver a verte.
Jak najbardziej naturalnie.
Yo no te pido que te enamores, seamos eternos solo esta noche.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zmiana rytmu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Yo no te pido que seamos novios, si siendo amigos ya nos damos de todo.
Basic. pięć, sześć, zmiana rytmu.
Amigos con derecho y todos tus despechos te los quitas conmigo como nadie lo había hecho.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Lekko przez dół. Zrelaksowane kolana, basic.
Amigos con
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Basic. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.